Hej, witajcie. To jest moja końcóweczka biegu, to znaczy skończyłem właśnie. Jeszcze zerknę sobie szybciutko, przepraszam za zegarku, współpracuj. 16,5 km. Obejrzyjcie sobie teraz, zapraszam na małą relację, bo troszkę zmieniłem formę. Jestem ciekawy, czy będzie wam się podobać z tego, jak mój trening przebiega. Nieudany z powodu wysokiego tętna. Nie wiem, czy jestem zmęczony, czy coś nie tak, ale okolice 160, nawet troszkę więcej momentami było. Ale dystans, jestem zadowolony z dystansu i jestem zadowolony z tego, że stopa mniej boli. <laughs> Nie jest tak, że już nie boli, ale boli mniej. Mam nadzieję, że wasze niedzielne ruszenie się udało się i że jest ok. Widzimy się. A póki co zapraszam na relację z dzisiejszego treningu. Hej! Oj, rany, rany. Podejście pod górę Ossona. Wrzucę jeszcze widoki z niej. Parę razy już zdjęcia pokazywałem, ale to jest jedna <laughs> niestety z największych górek, jaką mam w okolicy. Więc powolutku się wdrapujemy. Dlaczego nie biegnę? Tętno. Nie podoba mi się tętno, mam troszkę za wysokie. Celuję bardzo mocno teraz w obniżenie tętna i tym głównie kieruję się, jeżeli chodzi o moje bieganie. Więc zwalniamy, żeby troszkę obniżyć. Już troszkę spada. Widzimy się na górze. No to już na górze.
To jest jeden z bardziej technicznych zbiegów, które też staram się trenować mimo wszystko. Nie wiem, czy powinienem tutaj z 20 razy wejść i biec, żeby to miało sens. Ale dzisiaj biegniemy troszkę dalej. No a tam oczywiście przepiękny widok na Częstochowską Hutę, koksownię i tak dalej. Ale pomijając to, że być może powietrze nie jest tu najlepsze, lubię tu przybiegać, bo widać prawie całe miasto. A jeszcze dodatkowo, co wam pokażę za moment, widać tutaj kawał Jury. Ogromny. Prawie przebiegłem ten moment, który chciałem wam pokazać. To jest to właśnie. Tam, w tamtą stronę jest Olsztyn, do którego w najbliższym czasie planuję bieg. To jest około 13-14 km w jedną stronę, więc cały bieg powinien się zamknąć poniżej 30, co już będzie fajnym dystansem, a muszę szukać tych większych odległości, tyle że żeby to spokojnie przebiec, muszę wybiec jakoś 6 rano, wtedy przed 10 może będę w domu. Dobra, moja droga. Swoją drogą są tutaj dzisiaj strzałki. Chyba jest kolejna edycja biegu Ossona. <laughs> To jest bieg, w którym pierwszy raz pokonałem dystans maratonu. Bieg polega na tym, że pokonuje się tutaj pętlę 4,2 km, czyli akurat 10 pętli to maraton. I te pętle około 2,5 km jest po takim piaszczystym z górą Ossona. Zerknijcie jeszcze raz, jakie niesamowite okolice dookoła tutaj i jak można fantastycznie biegać. Ogólnie polecam, bo bieganie w mieście trochę nudne. <laughs> Przy całym szacunku dla wszystkich tempowców, których serdecznie pozdrawiam, ale zobaczcie po prostu, co tutaj widać. Zwolnię chwilkę, żeby może tak nie trzęsło. Nie wiem, jak ta stabilizacja u mnie. Chociaż jest teraz nowy tryb, który ponoć pozwala troszkę większą stabilizację uzyskać. Akurat na tą górę tam wprost będę obok niej chyba przebiegał, jeżeli dobrze kojarzę. Nie pamiętam w tym momencie, jak ona się nazywa, ale wbiegałem na nią raz, bo No tamtędy wiedzie taka droga mojej pętli. Cześć, strzałeczko. W każdym razie ja lecę tu dalej prosto w las i potem odbijam właśnie tam trochę w lewo, żeby wybiec na Przeprośną Górkę i potem w Jaskrowie. No w każdym razie tam w oddali widać jeszcze cementownię Rudniki i tak dalej, i tak dalej. Lecimy. Jeszcze jedno miejsce. Jestem już u podnóża tej góry, którą wam pokazywałem, ale chciałem zwrócić uwagę na to. To jest szlak na Kraków. <laughs> Jakby ktoś chciał czerwony szlak rowerowy na Kraków, to właśnie tędy można się przedostać. A dróżki leśne tu są dosyć szerokie. Tam wcześniej skąd przybiegłem węzi. Natomiast też bardzo fajne jest to miejsce, bo tu nie wiem, czy był pożar, czy coś innego. W każdym razie wycięto tu sporo. No i nic, będziemy teraz obiegać tą górę tak z tej strony, a potem odbijemy w górę, przepraszam, w lewo. No i to już będzie za kawałek, będziemy biec z tyłu Srocka i wybiegniemy na Przeprośną Górkę. Tam wam rzucę kawałeczek widoczków. Uff, to też jedno z fajniejszych miejsc. Na dole biegnie, płynie Warta, a ja zbiegam gdzieś tam na most w Jaskrowie. Widzę, że ktoś skosił trawę na drugim brzegu. Ciekawie. Całe lato było to cholernie zarośnięte. Dobra, my tutaj ćwiczymy zbiegi dalej. Mam nadzieję, że bardzo was nie trzęsie. Chociaż biorąc pod uwagę, jak bardzo trzęsie mnie, nie zdziwiłbym się. No dobra, słuchajcie, widzimy się na moście w Jaskrowie. No i jesteśmy. Most w Jaskrowie. Jedno z ładniejszych miejsc w ogóle. Jeżeli chodzi o Wartę, tak mi się wydaje. Bardzo ładnie tu jest. Ślicznie wygląda Warta. Ile myśl? 11 czy 12 kilometr za mną? Chyba bardziej 11, 12 się zaczął właśnie. Pijemy, no i biegniemy do domu, bo stąd już tak naprawdę 5, jakoś tak.